Hej, hej, witam was na naszym kanale No to gramy!
No to gramy!
Dziewczyny znalazły dzisiaj jakąś bardzo straszną grę.
Granny!
Granny, tak, właśnie, to jest ogólnie, myślę, bardzo popularna gra właśnie Granny.
Tak, jak nie wiecie...
I tutaj, wow, no właśnie,
Wow, są bardzo straszne osoby.
Tak.
tak jakby to nie jest jakaś mega, mega, mega straszna gra, ale można się przestraszyć.
No to dobra, gramy.
To jest taka baba, która chodzi i zabija ludzi.
Więc właśnie, jest
Ma taką
Wow.
babcia, jest dziadek i tutaj gramy w rozdział trzeci, tylko, czyli najtrudniejszy i najstraszniejszy.
pałkę. Kochani, jak,
No to dobrze, nie gadajmy, tylko grajmy.
Tak.
No.
jak wy się tego boicie, to tego nie musicie oglądać.
To wyłączcie, tak. A więc tak, tutaj na razie jest normalnie i ja tak jakby jest, jest taka pierwsza osoba, wiecie o co chodzi, że jestem tak, o, co nie?
No dobra. Aha, w pierwszej osobie grasz. No, no, no.
Ale cóż, bo wtedy jest, są lepsze emocje. Tylko uważajcie, kochani, bo, bo możemy piszczeć, okej? Więc
No dobra, więc uważajcie, wyregulujcie sobie swoje głośniki, a my tu jesteśmy w jakichś strasznych piwnicach, słuchajcie.
właśnie. I tak.
Wiecie, ale jak byście w to grali, to nie, nie róbcie tak, że stoicie w jednym miejscu, co nie?
Właśnie, bo tutaj trzeba chodzić i po prostu zdobywać różne klucze i w ogóle, żeby przechodzić i żeby jak najszybciej, jak najszybciej się stąd wydostać.
Nie bójcie się.
O to,
Dobra, więc
Tak.
o to nam tutaj chodzi.
y, potrzebujesz teraz klucza, tak?
Tak, potrzebuję dużo kluczy, więc dobra, przed chwilą zaczęliśmy grać, więc to luzik i tak nikt nie ma...
O!
Je.
No właśnie.
Jejku, wystraszyłem się, a tam jakiś kościotrup.
Tak, ogólnie i tutaj też mamy dwór, bo właśnie w rozdziale trzy.
Tak, ale na dworze jest taki chłop, który jak zauważy, jak się
Oha, jest babka. Jest! O nie, o nie.
O nie, goni nas, goni nas ta babka.
A on, y, nie, nie, to jest akurat dziadek i on chyba tylko może do...
Gramy.
O nie, on strzela!
Strzela?
strzela.
Co wy gadacie? Naprawdę, może nas zaraz... A, uwaga! Chowajmy się do tych piwnic, tu jest w miarę bezpiecznie.
Dobra, nie ma go.
Ale kochani, są też...
Trochę może strasznie, ale...
O nie, gościu,
O,
Ojeju.
uważaj!
uważaj, bo tam
Please.
Są też takie skrytki, że patrzcie, są takie małe i tu
ktoś jest.
A nie.
się można skulać. Co nie?
Aha, i wtedy, i wtedy nas ta...
I wtedy ona nas nie złapie, jak się tam schowamy.
Jest, zamknęłam kogoś.
A!
Jeju!
No, no i widzicie, i straciliśmy życie tutaj, no.
On tu był! Jo! Ale dobra. To nic, bo i tak nic nie mieliśmy, żadnych rzeczy. Ale ogólnie to jest spoko gra, bo jest taka ciekawa.
O Boże, jak ja się
Dobra.
Emocjonująca.
wystraszyłam.
Widziałem właśnie, Agatka, że się bardzo wystraszyłaś, ale widzę, że lubisz tą grę i grasz czasami, tak, Agatka?
Właśnie. Mhm. Tak. Więc dobra. Let's go kolejny raz.
Tak.
Tutaj szybko wchodzimy. Od razu szybko. Pyk, pyk, pyk.
Może nie, nie idź do tej, no, tylko tutaj idź.
Dobra, lecimy tam, gdzie było strasznie, gdzie przed chwilą byliśmy. Tu chyba ktoś umarł.
Chyba tu, tak? Chyba to tutaj właśnie byliśmy.
Tak, właśnie.
I tu na górze.
No dobra, był, był ten
Właśnie,
Tu jest, tu jest, tu
dziadek i
on jest tutaj, ten dziad.
jest.
on tu jest, dobra, i on nas goni teraz.
Dobra.
Ojej, ja, ja się tak boję.
Nie bój się, Agatka.
Nie wiem, czy nas goni, ale on chyba... <gasps> To jakiś człowieczek.
Jejku, nie, naprawdę, tu są takie cienie, tu są i te osoby, każdy tu się może wydawać i podejrzany, prawda?
Spokojnie, spokojnie, kochani, spokojnie. Właśnie, totalnie.
W tych lochach.
Dobra, to jest jakiś taki robocik. Ten robocik jest fajny, ja go tam lubię.
Robocik jest sympatyczny, nic nie robi.
Popatrzcie.
O, tu jest, tu coś jest.
To są jakieś takie cukierki jakieś.
Cukierki, można to sobie zjeść troszkę cukierków, słuchajcie.
A, nara.
Albo tu ktoś... O, tu ktoś jest
Jezu, babcia, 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 babcia.
O, tu jest właśnie, właśnie
straszny!
Nie, C, C, C,
to!
Szybko, szybko,
C, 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 C.
Właśnie o tu się chowasz.
szybko, szybko. Ta
I
Dobra, tutaj się można...
babcia?
jak on to podejdzie, to cię nie zabije.
Widzieliście to? Jak ja się wystraszyłam.
No ta babcia była straszna.
Jak ja się wystraszyłam.
Nie idź jeszcze tu. A to nie jest babcia, to jest taka pomocniczka jakby z takimi czarnymi wo-
A, pomocniczka.
Wow.
pomocniczka tych, tej babci i
Tych babci i
Ja się
dziadka.
dziadka.
boję. Czemu tu nie ma w ogóle ludzi takich przy, przyjaznych?
No dobra.
O, siema.
Przyjazny.
Będę z nim...
Wow, siema.
Goła jest!
Będę...
Będę z nią chodziła, bo się boję. Yy, siema, kochana. Chodzimy sobie tutaj.
Siema, możesz nam pomóc?
Nie, babcia, granny, granny.
Dobra, jest babka, jest babka, szybko uciekajcie.
Jest babka. O nie.
O nie, kto to?
Gdzie jest babka?
To jest...
To umarł.
Jest, jest babka z baseballem, słuchajcie, uciekajcie.
Nie, widzicie, jest babka. Babci, babka się ten, babka się zacięła.
Zacięła się babka, więc można ją tutaj...
Babciu, babciu, kochana. Eee!
Eee...
Kochana babciu.
No jest ona taka straszna, powiem wam, i bardzo groźna.
Dobra, lecimy tu. O nie, o nie, o nie.
Może nas tym baseballem załatwić.
Co ty zrobiłaś?
Co ja zrobiłam?
Dobra, zamknęłaś drzwi.
Zamknęłam się w jakimś pokoju.
Zamknęłaś się w małym pokoju. Nie wiem.
Co ja... Nie no, ja jestem...
<laughs>
Matko, ona tu jest. O nie,
O matko.
Ona tu jest, ona tu się czai.
ja nie wyjdę.
A.
Jak tylko otworzysz te drzwi, ona na pewno się tutaj zaraz na nas przyczai i będzie chciała tym baseballem nas załatwić.
Dobra, czekajcie.
Dobra, szybko, uciekaj! Może tam w górę. Dobra, nie ma jej, ale szczęście.
O, tutaj jest, tutaj jest, dobra, lec, po, poszłam, widziałam
Dobra, jest. Widziałaś baseballa?
Tak.
baseballa. Dobra, poszłam na górę.
Dobra, na górze jest też dziwnie trochę.
Let's go.
Jest dużo przejść. Jakieś takie straszne pokoje.
Mhm. Mhm.
Kto tu mieszka w ogóle? To ta chyba babcia z tym dziadkiem tutaj mieszkają.
Tak, babcia z dziadkiem.
I oni nie lubią nas, nie chcą, żebyśmy tutaj razem z nimi mieszkali w ich domku, więc właśnie nas gonią, szukają.
Babciu, proszę, przyjmij mnie. Co tu mamy? Amunicja.
Dobra, wszystko co nam potrzebne możemy zbierać, ale gdzie jest babcia?
O, dobra, tu jest gościu.
Dobra, myślałem, że tu właśnie, ale to nie.
To
No ja też
Może
jest nasz pomocnik.
myślałam.
zagrajmy na tym pianinie. Nie, nie ma czasu, dobra, nie ma czasu na takie przyjemności.
Nie ma czasu, musimy szybko uciekać stąd.
Może na te schody pójść takie.
Na schody, właśnie tam im wyżej.
No właśnie, ja też tak myślałam.
Zobaczymy, co tam będzie wysoko właśnie. Może wyjdziemy na dach.
Pyk, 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 pyk.
Ciekawe, co tutaj.
Yy, tak, jesteśmy właśnie
Tak.
Tak, jesteśmy na
na dachu
Dobra.
dachu.
teraz.
Tu jest ten dziad.
Siema, kruk.
Wow, tu jest ten.
Nie, on nas bije!
Ktoś strzela. O, ten kruk?
O, kruk?
Nie.
Czemu? Czemu?
Zobaczcie, jest, jesteśmy na czerwono. Coś tu się dzieje z nami złego.
Chyba ta... E, nie wiem.
A może tam dziadek był gdzieś i strzelał do nas?
Weź, ten kruk jest jakiś dziwny.
Ten kruk jest dziwny.
Możliwe.
Może on pomaga im.
Brama.
Dobra.
To nie działa.
No dobra, słuchajcie, ale mieliśmy szczęście, że nas teraz nie załatwili, bo
Czemu nie działa?
Ludzie.
y, ten kruk chyba nas y, dziobnął.
Nie spadnij.
On pewnie jest, jest w zmowie z babcią i z dziadkiem.
Łoch. No.
No. Teraz przejdźmy do babci albo dziadka pokoju.
Dobra, mamy coś. Akcelerator.
Akcelerator. Yy, no próbujemy.
Akcelerator.
Yy, tutaj
Dobra, lecimy tutaj po takich, wiecie, skraweczkach. Okej, gdzie idziemy? Tutaj, poczekajcie. Nie, tutaj nic nie ma.
Może tu na dół pójdź.
szukajmy po prostu wyjścia, żeby się wydostać z tego strasznego domu, Agatko. Musimy stąd wyjść. Ale gdzie?
Co my tutaj mamy?
O, szukamy, co tu babcia i dziadek mają.
Nic nie ma.
Pewnie jakieś sztuczne, sztuczne szczęki.
Kokosowe. W tym kokosie jest coś? O nie, jak to wziąć?
O nie, ja chcę otworzyć.
Może yy, w tym kokosie jest coś.
Kurde, w tym kokosie jest coś.
Dobrze, tylko czymś trzeba go rozwalić. Trzeba mieć jakieś narzędzie. Jakąś może siekierkę albo chociaż młotek.
No właśnie, czekajcie.
Jest! Bij!
Nie, to nie młotek, to jest jakiś ten.
Bij! A to co to jest?
To jest ten akcelerator.
A, no to może...
A weź to...
O!
Wow.
Weź ten kokos.
No wzięłam, przecież mam tutaj.
A, wzięłaś go. Dobra, to może znajdziesz...
A kliknij w go myszką.
Nie mogę, bo tak jakby ja tutaj mam... Dobra, nieważne, zostawmy to.
A.
Może potem się uda, jak znajdzie...
Tararara. O nie, to babcię przywo- przywołuje.
Wzięła sobie myszkę. Aha, przywołuje babcię.
Jak ja zagram.
Bo to gra, kochani! Bo my mamy wyciszony głosek.
Tak, a może właśnie grać, prawda?
Tak.
Tak.
No właśnie, dobra, to musimy uważać.
Ale my mamy wyciszony...
Monia, co ty zrobiłaś?
Wiecie co, bo mamy ogólnie wyciszony głos, bo tutaj w tej grze, tak jakby tu są na przykład takie mm, drzwi...
Ty mądre, co? Ta bab...
No
Tak, na przykład jak umierasz, to jest coś takiego. Aaaa, takie coś.
właśnie i to jest ogólnie straszne, więc yy, no, nie chcemy tutaj was ten, że wiecie, nagle my sobie gadamy, nagle gadamy, a tu nagle jakieś coś takiego, co nie?
Straszne głosy, no dobra. Jej.
Nie chcemy was tak, aż tak bardzo straszyć. I tak was straszymy.
Dobra, Monika chodzi tutaj wszędzie, sprawdza wszystko.
Tak.
To są jakieś...
To jest ta, kibel.
Patrzcie. To się można schować.
Czy to trumna może jakaś, słuchajcie, jejku.
Nie wiem, to jest jakby taka szafa.
Jakaś szafa taka, nie
Wow.
Ale patrzcie, jest taki stary ten dom jest.
wiadomo co, no on ma tutaj... Oni mają tutaj, tak, bardzo straszne rzeczy.
Ej,
Dobra, to zwykły gracz jest tylko.
Jejku, jak się wystraszyłam.
ja myślałam, że to babcia.
Dobra, słuchajcie, babci nie ma.
Też myślałam.
Właśnie dziś nie możemy
A raczej...
Myślałam, że to
No.
spotkać teraz babci ani dziadka.
dziadek.
Oni może są gdzieś w piwnicach, chodzą.
Babciu, babciu. Oni tu byli, na tym piętrze była
Tak.
Tak?
babka.
Aha, tu była babka, no.
A tu jest dwór.
Dobra, tu jest dwór, tylko że na dworze jest dziadek.
Dobra, możemy wyjść na dwór. <gasps> Jaki straszny samochód, stary, jakiś rozwalony, patrzcie, spalony może jakiś.
No. Na dworze jest ktoś, nie wiem, ktoś jest na dworze. Tylko nie wiem jeszcze kto.
Dobra, a co tam było? Co tam było to niebieskie?
Coś, tam była pułapka, tam była pułapka.
Ale to niebieskie, to właśnie coś...
Dobra, coś tu... O, ktoś
Dziadek,
To jest dziadek,
tu chyba...
dziadek, o kurde, o
dziadek, dziadek.
Dziadek, dziadek chce nas
kurde.
O nie, on tu zaraz wyjdzie.
strzelać chyba do nas. Dziadek ma chyba pistolet albo jakiś karabinek.
Eee, babcia,
Jest babcia! Babka.
Babka i dziadek.
babka, baba.
Dobra, idź do szopy może, do szopy tutaj.
Nie, właśnie nie, bo ona jest zamknięta.
A, szopa zamknięta, dobra.
Baba.
Jejku, babka nie wyszła, nie wyszła, nie wyszła.
O nie, widziałam ją tam. Uff.
Dobra, tutaj też ktoś
Siema, gostek.
Biedny gostek.
y, właśnie szuka jakiejś drogi, żeby y, uciec.
Siema.
No, powiem wam, jest ciężko.
Ojeju, na dworze jest mega strasznie, bo ten dziad strzela.
No, ale ten dziad, no.
Dziad strzela.
Ej, ale ten dom.
Uważaj.
Może właśnie wtedy, jak byliśmy na dachu, to może ten dziadek nas y, tutaj strzelał, prawda?
Możliwe, jakoś tak z dołu typu, co nie?
No właśnie, nie widzieliśmy tego. Nie wiadomo, czy to ten kruk, czy...
Ła! Dziad!
Dobra, jest dziadek, strzela, strzela do nas!
Dziad! Dziad strzela! Boże, zabił go!
Zabił.
Zabił go, dobra, uciekajmy, jejku, jest tu strasznie.
O nie, o nie, uciekamy jak najdalej. Czemu nie ma jakiegoś shifta?
Dobra.
No, szybko.
Hmm, dobra.
Y, dobra, dziadek jest straszny.
A więc tak, ta szopa, może tu coś tu... Deska. Jest deska.
Deska, może się przystać, przydać.
Tak, to tam do tego pomieszczenia, pamiętacie, co tam nie było tych, tych.
Kurde, nie pamiętam za bardzo.
A, tak, i, mo i można będzie...
Jak ty wtedy tak y, chodziłaś po tych krawędziach?
O nie, babka, baba, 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 baba.
Babcia jest tu ze swoim baseballem.
Pamiętasz?
A, dziadek!
Aaa! Nie, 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 nie.
O jejku, jejku! O nie, nie! Jejku, babcia!
Nie, dziadziu, dziadziu, babciu, babciu, dziadziu, kochany mój drogi!
Babcia i dziadek nas gonią, słuchajcie!
Kocham was, kocham was, kocham was!
Agatka strasznie się boi, ale słuchaj, Monika bardzo szybko biega, zobacz.
Poszła.
Poszła sobie, poszła stąd!
Jeju.
No.
Poszła. O nie.
<laughs> Dobra, słuchajcie, ale mieliśmy teraz sytuację i babcia i dziadek nas gonili, Agatka bała się, prawda?
O nie.
Tak.
No, to było straszne. Był o mały włos, o mały włos by nas nie dogonili.
No.
Na szczęście udało nam się tutaj uciec i teraz znowu szukamy jakiegoś wyjścia stąd.
To była jakaś masakra. No, ale w ogóle tak my ostatnio z Agatą w to grałyśmy i my się tak darłyśmy.
<laughs> O Boże, ludzie, ludzie.
Co nie? To było, tata, potwierdzisz to, pamiętasz wtedy, jak...
No tak, pamiętam, właśnie nie wiedziałem, dlaczego się tak drzecie.
Mhm, to było coś takiego, że mm, Agata grała na dole, ja grałam na górze i gadałyśmy sobie na kamerkę.
Na kamerkę.
I my się...
No właśnie, i to wszystko było słychać.
Tu jakaś ręka. I my się tak darłyśmy po prostu. I mi aż tak po prostu tutaj, wiecie, bo ja gadałam przez telefon, to aż mi takie wibracje się robiły przez Agaty krzyk.
Patrz! Wie, wiecie... Wiecie, co ja miałam?
Więc...
Patrzcie, ja sobie brałam coś i czytałam, co to jest. I to była ciężka nazwa. I ku- odwracam się i kurde, tam baba. I ja się zaczynam drzeć.
No, to jest taki po prostu...
Tak dosłownie drzeć, pisze.
O nie, dziadziuś, dziadziuś, siema, elo.
O, dziadziuś, dziadziuś idzie z karabinkiem, z
Nie, dziadziuś, dziadziuś.
Pokaż, pokaż.
pistoletkiem. Idzie, idzie, zobacz. Nie, to nie on.
Tam...
Nie.
Dobra, a on idzie, idzie, ale błąka
Dziadziuś, kochany.
Ale dziadzik.
się troszkę tam, nie wiadomo o co mu chodzi.
Mhm.
Jakiś tak jakby nie wiedział, gdzie iść.
No właśnie.
Przecież to jest jego dom, on powinien tutaj wszystko znać, wszystkie przejścia, wszystkie pokoje.
On powinien znać to bardziej niż ja.
O nie, gdzie ty, Monia, weszłaś?
No właśnie.
W jakimś pokoju innym.
A my szukamy, szukamy tego wyjścia cały czas.
Niepotrzebnie.
Dobra, ja chciałam wejść tutaj na górę, tylko czekajcie.
A może teraz spróbuj na górę, zobaczymy, czy coś tu będzie się działo.
O, tak! Monia, tam było to pomieszczenie!
Co?
Przyjdź tędy, tędy i tu deska!
A, i tu zobacz, możesz deskę położyć.
Nie mogę.
Połóż deskę i zobaczymy, tu może coś być.
Nie mogę właśnie.
Nie możesz położyć tu deski?
Ale musisz.
Spróbuj. No, nie da się?
Nie, nie położę.
A, przeskocz tu!
Nie, bo ja tu, widzicie, nie mam, nie mam spacji. O, to mi się otwiera, jak klikam spację.
A weź przejdź tędy.
Aha, a dziwne. No to po co ta deska?
Nie, nie mogę, bo mnie zabije. Właśnie nie wiem.
Przecież ona tu powinna do czegoś służyć.
Co już mam?
Nie rozumiem. No dobra.
Właśnie nie wiem, to po prostu gdzieś indziej. Ale spójrzmy jeszcze tam na górę, wejdźmy.
No wejdźmy na górę, zobaczymy, czy teraz ten kruk nas będzie dziobał, czy ten dziadek.
A, bo tam był kruk przecież.
No, no dobra, a może tego kruka załatwimy tą deską?
Och.
Będziemy walić. O, dobra, idź do niego i go wal tą deską.
Mm, już po tobie.
Kruku.
No nie, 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 nie.
Nie, nie, zobaczcie, on nas tu dziobie jednak, on jest bardzo niebezpieczny.
Mm.
Musimy na niego uważać.
O, kruczek. Myślałam, myślałam, że to, to będzie chociaż jedna miła osoba tutaj.
No.
Nie, tutaj nie ma miłych osób. Tutaj każdy chce nas załatwić i każdy chce się pozbyć nas, żebyśmy wyszli z tego domu. Słuchajcie, tu jest ta gra na czas, tak?
No.
Ten czas jakby się zmniejsza. Co będzie na końcu?
Mhm, tak. I no na końcu po prostu albo nam się uda wyjść z tego domu, albo nam się nie uda, tylko że coś mi się stało.
Albo się nie uda i chyba właśnie weszłaś gdzieś tam, gdzie po prostu było coś,
Weszłaś gdzieś. Od nowa.
Serio?
wszystko od nowa, tak?
Ale nie, nie, tak jakby to jest ta sama gra i to jest ten sam czas, tak jakby tylko nie mam tych rzeczy. Ale w sumie, tak w sumie i tak nic z tymi
Aha, musisz od nowa wszystko szukać.
No nie.
rzeczami nie robiłam, co nie? Tak jakby...
No dobra, no tak, rzeczywiście czas jest od tego momentu, gdzie tutaj właśnie nam się
Och.
Szósta osiem, siedem.
zatrzymało.
Szósta.
No i co? Biegniemy dalej, próbujemy jeszcze wyjść z tego domu.
Mhm. Poszukajmy jeszcze tutaj czegoś.
O, to jest najlepszy.
Siema, robocik.
O, to jest najlepszy.
Robocik przynajmniej jest właśnie taki fajny i nic nam nie robi.
Ten, no, ja nie wiem, czy on jest w sumie dobry, czy nie jest dobry.
My kiedyś mieliśmy z Monią tu właśnie mm, coś takiego, że do tego pociągu mieliśmy.
Właśnie, kiedyś wchodziliśmy tutaj do tego pociągu.
Aha, bo tu jest pociąg taki, tu można wejść.
To jakby coś takie...
A rzeczywiście jest tak.
Tak, a, można wejść już.
Można.
Jest taki
Jest otwarte.
I tam było, o
wagonik.
Aha, i tutaj
tu coś było.
Aha, potrzebujemy czegoś.
potrzebujemy czegoś. Potrzebujemy akt...
Akceleratora, które właśnie mieliśmy.
Mieliśmy go!
Mogliśmy, wy...
Nie, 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 nie.
O nie.
Dobra.
Mogliśmy wyjechać tym pociągiem, słuchajcie, musimy go znaleźć jeszcze raz.
Poczekajcie, gdzie on był?
On był gdzieś na górze. On był na górze w takim...
Matko.
O Boże!
O, co tam jest?
A tu jest!
Co tam jest?
Jezus Maria!
Tu jest!
O, co tam jest?
Oj.
A,
To jest duch! To był duch!
Ludzie, tam był, było takie małe Wyjście!
To był
Mogła się tam
Nie wiem.
duch, słuchajcie.
schować.
Agata, please, nie drzyj się tak.
Słuchajcie, no tutaj nam głośnik wywoliło nam tak, bo, bo tu po prostu strasznie się
Pewnie wam wywaliło wszystko, sorry.
E, czekajcie, gdzie było te, te...
dziewczyny wydarły. O, gdzieś tutaj właśnie był akcelerator. Musisz go
Uważaj na
O, on tu był?
znaleźć.
dziada.
Nie.
Tu gdzieś właśnie był, właśnie tu był. Musimy szukać go
A pójdź
Tu był, tu był.
jeszcze raz.
na dwór, pójdź na dwór, może nie będzie.
Nie, na dworze...
Nie, na dworze nie. Gdzieś on był tutaj.
Och, och.
Musimy go znaleźć i, i szybko właśnie gdzieś stąd y, wyjechać y, tym pociągiem.
Gościu, proszę, nie strasz mnie tak. Och.
Oby tego ducha tylko tam nie było. Dobra, tutaj gdzieś.
I tu nie byliśmy.
Co? Nie byliśmy. O, jest?
Nie?
Mam coś, jakiś, mam jakieś mecze.
Nie, jakieś mecze. Y, szaf, w szafkach nic
A tu jest szafa jakaś.
Ale ja się boję, że tu babcia przyjdzie, bo tu jest jakieś straszne pomieszczenie.
nie ma. No wszędzie tu jest strasznie.
O nie, ona
No
Tu jest
tam jest.
baliśmy się bardzo.
babcia. Baga!
Jest babcia!
Nie, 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 nie.
Yy, I co? Idzie, idzie za nami!
Babuniu, babuniu.
Idzie za nami z tym baseballem.
O nie, co tu jest?
Ona nas chce załatwić. No słuchajcie, czy ona tu wyjdzie?
Dobra, już jej nie ma.
Ale chyba nie może na dwór, bo dziad jest na dworze.
No, chyba nie może, bo tak jakby...
Dziad, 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 ten pistolet tu jest.
Gdzie?
Aha, gdzieś wystaje, gdzieś Agatka zauważyła.
On tu gdzieś był.
Tym samochodem nigdzie się na pewno nie da odjechać, bo on jest zepsuty.
Tak.
Dziadki pewnie popsuły go specjalnie, żeby nikt tu nie mógł uciec z tego domu.
O nie, o nie, są jacyś...
Słuchajcie, cały czas szukamy i cały czas nie możemy niczego tutaj znaleźć.
Dobra, chodźmy tutaj na górę, bo ja potrzebuję tamtego akceleratora.
To jest bardzo dziwny dom i straszny. Jest! Nie, o, dobra, jest!
Tutaj jest, tu on był. Nie wiem, on tu gdzieś był.
Tu on był i nie ma go. Ktoś go może zabrał i już go nie ma.
Nie, bo tu chyba każdy musi mieć swój.
Każdy może to wziąć. No a dlaczego go nie ma? Musimy znaleźć, może, może w innym pokoju jest, może ktoś go przeniósł.
Nie, on musiał być w innym.
Może dziadki go przeniosły gdzieś do innego pokoju. Słuchajcie, a tym dziadkom życzymy e, wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Babci i Dziadka, który był e, niedawno. E,
Właśnie.
Tak.
życzymy im to, czy nie?
Wow, dziadziuś, no.
O, tu się babcia! Dziaduś się
Dziadziuś się przewrócił.
Tam był dziadziuś się zlagł.
schował.
Przewrócił się, zobaczcie na schodach.
O, biedny.
Biedny dziadziuś.
Ta, biedny.
Może, może nie dostał laurki od swoich wnuczków i jest taki smutny.
No. O nie, o nie, o nie, on tu jest.
Dobra, on tu jest. On tu może nas za chwilę załatwić.
Dziadziusiu, chodź.
Ale my i tak uciekamy. Tu my się nie damy. Jest dziadziuś,
Ja!
Nie, nie, ja stąd nie
dobra.
Co ty robisz?
wyjdę teraz.
<clears throat>
Dobra, my szukamy.
Dobra, zrobię z nim takie kółeczko.
O, zobaczcie, idzie za nami!
Niu, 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 chodź, chodź, dziadziusiu.
Jaki on jest straszny, dobra.
I teraz tędy.
Wyprowadziliśmy go i teraz uciekamy. Dobrze to, Monika, zrobiłaś. E, świetnie.
Tam.
Ja, ja potrzebuję tamtego coś tam akcelat...
Akceleratora tego, właśnie.
No.
Tylko gdzie on jest? No szukamy wszędzie.
Dobra, coś tu jest.
Jest?
Przełącznik elektryczny.
A, przełącznik, bo tam były właśnie takie y, różne rzeczy, że można było przełączyć.
Ej, serio było.
Tylko gdzie?
A to to?
On tu był! Nie wiem.
A,
Czekajcie, wezmę ten, weźmy ten kokos.
a tamto o, o tu? To co, to, co tu trzeba?
O, tu właśnie, może tu?
A może tu?
Spróbuj.
Poczekajcie.
Ale o tu,
Nie działa.
Dwa.
na dole to.
Czymś może to udamy.
Nie, bezpiecznik jakiś, kurczę.
Bezpiecznika, czyli jeszcze czegoś innego potrzebujemy. Słuchajcie, no.
Tu jest tak dużo, ale tu jest takie zamieszane.
Albo o tu to było chyba.
No właśnie, bo tu nie wiadomo.
Nie.
I jest!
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 Jest, dobra.
Dobra, teraz tylko, żeby nas nie złapali.
Tak, żeby nas...
I trzeba znaleźć ten, ten, ale w sumie to wiem.
Dobra.
Na dół trzeba zejść, żeby tym pociągiem jechać, tą ciuchcią.
Całkiem na dół.
Całkiem na dół.
Ale tam jest ten duch!
Nie, nie, tu jest...
O, no to duch może...
A, nie, to był chłop.
Nie, to jest gracz.
Zabił, zabił tego chłopa.
O, słuchajcie, i on się tu czai.
Nie.
Zobaczcie jego oczy!
Boże, nie.
Widziałyście, dziewczyny?
Co my zro...
Idzie, idzie. A dobra, tędy nie można skoczyć?
Weszedł, weszedł. Nie, nie, nie.
Weszedł, dobra. Dobra, on nas się czai na nas.
Nie, i co, co my z...
On się czai na nas!
Nie, nie wyjdziemy stąd.
On nas zabije.
No nie. A nie zeskoczymy tędy?
Nie, nie zeskoczymy, bo wtedy umrzemy.
Nie zeskoczymy, jej. A może tędy? Aha, umrzemy wtedy, dobra.
Nie, czy...
Nie da się zeskoczyć.
Nie, nie da się.
Schowaj się tu.
Słuchajcie, no nie, on tu zaraz przyjdzie.
Schowaj się.
Czekajcie, trzeba znaleźć jakąś drogę.
Jest, ale tak jakby już po nas.
Nie, no i to już po nas.
Już chyba tu nic nie zrobimy, chociaż on tak jakby nie widział nas, może patrzył się w inną stronę wtedy.
Właśnie teraz jest już po nas. Tam jest, poczekajcie, on jest tam. Mhm.
A spróbuj przeskoczyć przez tą barierkę, nie dasz rady?
Nie, nie mogę.
Nie możesz. Dobra, no to idź na niego, dobra, już co będzie, to będzie. Słuchajcie, co? Jak myślicie, dziewczyny?
Na górę, na górę, na górę.
Dobra, szybko! Albo, o dobra!
Jest!
Ale go
Jest, jest, jest.
Nie uwierzę, nie, nie wierzę, nie wierzę.
zrobiliśmy w konia, słuchajcie.
Dobra,
Nie wierzę, dobra, biegniemy
Koniec.
teraz lecimy.
szybko do tej ciurki.
Pociąg, pociąg, ale tam jest duch!
Dobrze, może ten duch już poszedł sobie. Y, musimy w ten pociąg wejść.
Nie, gdzie to było? Gdzie to było?
Gdzie to było? Właśnie.
Nie,
Y, teraz szukamy tego pociągu.
O kurde.
Y, szybko.
nie, gdzie to było? Tutaj.
Szybko, szybko, szybko. Dobra, niżej.
Dobra, błagam, żeby tego...
Jejku, to był gościu, ale wystraszyłyśmy się.
Matko!
Wystraszyłyście się, dziewczyny, ja tak samo przez was.
<laughs>
Dobra. Y, jest, jest, dobra.
Ale to duch się...
Nie ma, nie ma ducha!
Nie ma ducha, dobra, wyszedł już. Y, dobra, szybko.
Pyk, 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 pyk.
Jest.
E, e, e.
No i co?
Jest. Dobra, coś drugiego potrzebuję.
Dobra, i co będzie? Aha, klucz do pociągu, nie mamy go.
Klucze do pociągu. Nie mamy.
Ja dziś jak wtedy grałam, to...
No to słuchajcie.
Ja też, ja też go miałam wtedy, jak grałam wtedy kiedyś.
Tak.
O nie,
To kiedy...
No słuchajcie.
klucz do, klucz do broni.
Klucz, klucz do...
Nie, do broni.
A, do broni. No nie, no jest dużo rzeczy, które trzeba tu zebrać, ale my nie możemy.
Nie, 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 nie. Pie nie, pięćdziesiąt sekund.
Teraz potrzebujemy klucza do, do pociągu, ale nie mamy go. No co za pech.
Już po nas. Nie uda nam się.
Może robocik ma? Nie, nie ma. Słuchajcie, no jest strasznie tutaj i niesamowicie, no nie wiem.
No.
Uważaj, bo tu dziad jest!
Kilka razy się tutaj przestraszyliśmy.
Nie, to jest człowiek chyba. No, ale ogólnie fajna gierka, co nie?
Przestraszyliśmy. Wow. No fajna, chodzi się tutaj wszędzie. No tak, dobra, słuchajcie, kończy nam się już czas, więc no klikajcie nam łapeczki w górę tutaj pod dzisiejszym filmem.
No.
Fajnie, że oglądaliście nasz filmik, no i oczywiście oglądajcie inne też filmiki na kanale No to Gramy.
No to gramy.
Klikajcie w te miniaturki, które wam się teraz pojawiają na ekranie. No i oczywiście subskrybujcie nasz kanał z dzwoneczkiem, a widzimy się następnym razem w kolejnym odcinku.
Tam była baba.
Mamy nadzieję, że również będzie fajna jakaś przygoda, może będzie troszkę mniej straszna, ale na pewno równie ekscytująca.
Pa, pa.
A my się teraz żegnamy z wami. Do zobaczenia. Cześć kochani,
Pa.
Pa!
pa!